Księże arcybiskupie, gdy ksiądz arcybiskup przybył do Częstochowy pięć lat temu, wtedy można powiedzieć, że to hasło biskupie ku Chrystusowi Odkupicielowi człowieka rozszerzyło się. Sam ksiądz arcybiskup powiedział przez Maryję i pewnego razu publicznie wyznał, że jest cały w rękach Maryi. Proszę powiedzieć, jak ksiądz arcybiskup w swoim życiu odczytuje Matkę Bożą, w tym jasnogórskim wizerunku szczególnie, z którą się umawia codziennie na dziewiątą?
Tak, tutaj trzeba nawiązać do mojego takiego pierwszego zadania, którym określiłem właśnie zdanie na podobieństwo świętego Pawła z listu do Koryntian, że pragnę stać się wszystkim dla wszystkich, aby wszystkich pozyskać dla Chrystusa. I to hasło, ono rozszerzyło się poprzez posługę biskupią, w tym Ad Christum Redemptorem Hominis z encykliki Jana Pawła drugiego, ale proszę zauważyć, że w herbie biskupim, zarówno tym jeszcze zamojskim, jak i dzisiaj również tutaj częstochowskim, Maryja jest obecna zawsze. To znaczy pod tym krzyżem Chrystusa, kiedy Chrystus patrzy się z tego ujęcia papieskiego krzyża właśnie na Maryję, a ona z kolei dopiero jest dla nas tą przewodniczką na drogach wiary i to wcześniej w, w herbie zamojskim i lubaczowskim pokazałem drogę mianowicie mojego rodzinnego miasta i zamojskiej katedry symbol, a teraz obecnie jest to muszla, która jest symbolem właśnie tego pielgrzymowania przez wiarę i odkrywania Boga w tajemnicy wiary, a po to, żeby pójść do ludzi. I tutaj niewątpliwie Maryja jest niezawodną przewodniczką na tych drogach i pośredniczką u Syna. Dlatego bardzo często ja, stojąc przed obliczem Matki Bożej, czy na początku, czy na końcu, już kiedy mam odejść z tamtego miejsca, już zasłoniętego obrazu, mówię: powiedz Chrystusowi o nas. Maryjo, powiedz Synowi o nas, o naszym trudnym dziś, temu Chrystusowi, którego dziś przychodzimy znów zaprosić w nasze życie i w naszą nieznaną przyszłość.
A wczoraj ksiądz arcybiskup nam powiedział, mamy matkę i trzeba nam to powtarzać, przypominać, wtedy czujemy się mocni.
Bardzo dziękuję za tę jedność i za tę niezwykłą solidarność poprzez modlitwę apelową, bo wczoraj to też wynikało poprzez potrzeby mojego serca, żeby podkreślić, że tak jak Chrystus dał nam matkę jako matkę Kościoła, tak również mamy tę matkę również dla naszego narodu. I to jest jednocześnie przypomnienie, że jeśli się pochodzi od tej samej matki i ma się Boga za Ojca, To naprawdę naszym zadaniem jest starać się, żebyśmy byli jedno, w sensie nie tylko jedności Kościoła, ale jedno jako siostry i bracia odpowiedzialni za losy ojczyzny, za losy tego kraju, i, i, którym jest Polska. I to nie tylko w tych obszarach dzisiaj granicznych, które mamy, ale również w tej wspólnocie, która jest poza granicami. Dlatego trzeba o tę jedność dzisiaj naprawdę walczyć, bo nie wystarczy tylko o niej mówić i deklarować, że się dla niej chce. Bo jak sami wiemy, wyciąganie spraw polskich na zewnątrz, po to, żeby ludzie z zewnątrz nam zaczęli określać, powiedzmy, sposoby poruszania się i tej samej, bym powiedział, praworządności, czy, czyli tym samym prawdy o nas, to jest droga, która nie powinna być przedłużana i to musimy naprawdę odpowiedzialnie do tego podejść.
I te problemy jakoś wczoraj w tym apelowym przepowiadaniu księdza arcybiskupa wybrzmiały, ale od razu była nadzieja. Ksiądz arcybiskup nawiązał do wielkich dzieł Bożych, które miały miejsce w minionym roku.